Jakiż to wspaniały symbol tego święta. Ziarna tych kłosów rozpoczną swoją wędrówkę poprzez ziemię. Najpierw muszą umrzeć, później zakiełkują, będą wzrastać i wydadzą owoc, owoc, który będzie radością gospodarza. Czyż nie tak ma być w naszym życiu? I to jest cały jej testament, aby odnaleźć Boga, aby odnaleźć spokój, aby kochać Boga bardziej goręcej i wierniej i ofiarować Mu całe swoje życie. Amen. Stając z pokorą przed Bogiem i powtarzając za Maryją, niech mi się stanie według Twego słowa, przedstawmy Bogu za wstawiennictwem Najświętszej Marii Panny Wniebowziętej nasze troski i potrzeby.
Panie, umacniaj Twój Kościół, aby za przykładem Maryi był wiernym głosicielem Twojego słowa. Ciebie prosimy. Panie, błogosław Ojcu Świętemu, aby wsparty opieką Maryi głosił wszystkim Twoje orędzie miłości i pokoju. Ciebie prosimy. Panie, zachowaj w bezpieczeństwie i wspieraj polskich żołnierzy, aby zawsze stali na straży pokoju i sprawiedliwości. Ciebie prosimy. Panie, wejrzyj na dzieci i młodzież, które wypoczywają na wakacjach i spraw, by ten czas służył wzmocnieniu ich sił fizycznych i intelektualnych. Ciebie prosimy. Panie, prosimy Cię o Boże błogosławieństwo i łaski dla Danuty i Kazimierza w trzydziestą piątą rocznicę ślubu. Ciebie prosimy. Panie, błogosław nam tutaj zgromadzonych, abyśmy pełni wiary, nadziei i miłości, tak jak Maryja, posłusznie wypełniali Twoją wolę. Ciebie prosimy.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, niech się wzniesie do Ciebie ofiara naszego oddania i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny w niebo wziętej, niech nasze serca rozpalone ogniem miłości nieustannie dążą do Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą, zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy dzień, w którym została wzięta do nieba Najświętsza Dziewica Maryja, Matka Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium.
On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana.